Jesteś właścicielem partii, ale nie jesteś właścicielem tego terytorium. Mówiąc elegancko, tak po afrykańsku, jesteś na naszym terytorium. Po pierwsze.
Przyjmijcie te jabłka jako owoc miłości, sympatii dla lewicy i wsparcia dla Grzegorza Napieralskiego.
Ale musimy je oddać, ponieważ złamałeś prawo, znałeś kodeks wyborczy. Proszę cię, doczytaj prawa.
Jestem pewien, że Grzegorz Napieralski rozda te jabłka w 2 godziny.
Nawet jak wiesz dobrze, że nie możesz oddać,
Ile głosów pan Obywatele, którzy oglądają ten program, przyjdźcie, zabierzcie jabłka spod siedziby SLD. Weźcie dla swoich dzieci, dla swoich znajomych, dla swoich najbliższych.
Ja przepraszam, panie Januszu, co pan myśli
Im szybciej zabierzecie te jabłka, tym będzie mniej stresu po stronie lewicy. Naprawdę bardzo dziękujemy.
ponieważ to, co zrobił, jest bezprawne i łamie kodeks wyborczy.
Ale ile głosów pan zamierza odebrać SLD? Może pan powiedzieć?
Niezależnie od tego, czy w Polsce się jest prawicą, lewicą, ale trzeba przestrzegać
Nie mam takich intencji.
o tym
prawa.
Dobrze, dziękuję serdecznie.
artykule, który ukazał się w dzisiejszej
Dobrze, proszę Państwa, czy Państwo macie jakieś pytania?
Dziękuję Państwa.
Dziękujemy panu Piotrowi.
Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, jestem do dyspozycji.
Co pan myśli o artykule, który
Zaraz odpowiem, sekundę.
Mój młodszy kolega na lewicy, bardzo się cieszę jeszcze raz.
Dziękuję.
Chlebem i solą witamy.
Chleba nigdy dosyć. My jabłka, oni chleb.
Przyjmijcie tą komunię.
Dziękujemy bardzo.
My.
Dziękujemy.